Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj będziemy dziergać top. Top nazywa się Before Sunrise Top i do jego stworzenia będziemy używać tych trzech kolorów. Jest to włóczka YarnArt Jeans. Tutaj mamy kolory dwadzieścia trzy, osiemdziesiąt trzy i zero pięć. Więc zero pięć będzie naszym bazowym kolorem, ten kolor biały, beżowy. Zaczniemy nim nasz cast on. I zaczynamy od okrągłych drutów trzy i pół milimetra z tego co pamiętam. Ale wpierw musimy ogarnąć, jaki rozmiar w ogóle mamy robić tego topu, więc gdzie jest mój centymetr? Cóż, nie mam mojego centymetra krawieckiego, ale miarka jednometrowa jak najbardziej wystarczy, więc... Dobra, uznajmy, że robimy rozmiar numer dwa. Więc pora szukać moich drutów. Cóż, jedyny problem jest taki, że ja nie mam bladego pojęcia, jakiego rozmiaru są to druty. Bardzo przydatna informacja by to była, jednakowoż nie. Nie wiem, ała. Dobra, sprawdźmy, jakiego rozmiaru są te druty, bo nie. Okej, to na trzy wygląda, więc raczej nie. Na całe szczęście te wyglądają na trzy i pół, więc możemy ich użyć. O mamciu, czytam właśnie, ile oczek muszę mieć i jest to całkiem sporo, więc owinę tyle razy, ile chce ode mnie wzór, po prostu w ten sposób i będę wiedziała, jak długi ogonek mieć podczas robienia metody long tail cast on, a jeżeli nie będzie mi się chciało owijać tyle razy, ile wzór ode mnie chciał, to po prostu mogę owinąć, wiecie, dwa razy mniej, zrobić matmę i również wiedzieć, ile potrzebuję oczek. Zobaczymy, jak będzie się robiło na drutach tą włóczką, ponieważ włóczką tego typu tak naprawdę tylko i wyłącznie szydełkowałam, więc naprawdę się zastanawiam, w jaki sposób to będzie, wiecie, działało na drutach. Zapewne podobnie, ale są rzeczy, które są trochę inne. Więc wrócę, kiedy zrobię cast on. Więc mamy nasz cast on gotowy i tak podzieliłam to sobie na te równe części i teraz będziemy mogli to robić dookoła, więc bardzo miło. Jedyny problem jest taki, że mój kabel jest tak troszeczkę dru-, tak trochę <laughs> bardzo za długi. Będę musiała sobie z tym jakoś radzić, więc postaram się przerobić parę rzędów, więc, więc tak, ym, spróbujmy nie zepsuć niczego tym razem, okej? <laughs> E, to będzie ciężkie. Okej, zrobiłam parę rzędów i aktualnie muszę zgiąć to tak jakby na pół i tą dolną krawędź dziergać razem z tą jakby żywą krawędzią. Także nigdy nie robiłam czegoś podobnego. Może się okazać, że coś nie wyjdzie, ale trudno. Mam mimo wszystko nadzieję, że wyjdzie, także <laughs> spróbujmy to ogarnąć.
Okej, udało mi się zrobić tą część, w której miałam zawinąć te dwie rzeczy i zszyć to ze sobą, więc to jest mały sukces, a teraz musimy zmienić druty na te, które mają pięć milimetrów, ale mam katar, o Jezu. I wraz ze zmianą tych drutów zamierzam również zmienić kolor włóczki, przynajmniej na dwa rzędy i potem znowu pewnie wrócę do tego beżowego. Także tak, zabierajmy się za to. Jej! Ups. Było niechcący. Teraz najtrudniejsze zadanie, czyli szukanie końca. Więc lecimy i na całe szczęście te druty mają chyba nieco mniejszy kabel. Tak, mają mniejszy kabel, więc powinnam być w stanie robić to bez takiej <laughs> nadmiarowej ilości żyłki, więc to dobrze, jej! I no cóż, jeżeli chodzi o zmienianie kolorów, to po prostu zarzucę tą nić bez robienia żadnych supłów czy czegoś w ten deseń i będę nią dziergać, tak jakbym to robiła po prostu poprzednią włóczką. Muszę tylko uważać, żeby się to nie rozplątało mi. <laughs> Już widzicie, się robi dość luźne, więc przywiążę to po prostu na supeł do mojej poprzedniej włóczki i nie będę jej odcinać, bo i tak będę używać jej później, przynajmniej nie będę odcinać tej beżowej. Będę miała potem po prostu mniej wszywania końców i to będzie pewnie znacznie bardziej pomocne. Minusem jest to, że teraz muszę się męczyć z dwoma tymi motkami jednocześnie, także o, faktycznie tutaj troszeczkę go ubyło, a tutaj jest go trochę więcej, w sensie jest tutaj więcej włóczki niż tu. Jak tak się robi, to nie widać, żeby cokolwiek ubyło, ale jak się położy te włóczki obok siebie, to faktycznie widać, więc polecę z tym trochę i zobaczymy, jak dużo uda mi się zrobić, więc widzimy się niedługo. Okej, więc teraz jestem w momencie, gdzie powinnam robić increase'y i jest to make one below i nie mam pojęcia za bardzo, co to jest, ale według tutorialu powinnam podnieść jakby prawą nogę. Co tu się stało? Powinnam podnieść jakby tą nogę, położyć ją na górze i zrobić po prostu knit stitch i zrobić tie i to jest chyba moje increase, tak mi się wydaje. Ale czy to się liczy jako increase? Czy w sensie, czy to się liczy jako... Hmm, jak to się liczy? Hmm, ciekawe. Okej, więc tylko to będę liczyła jako mój increase, a to jest już moje knit one, więc teraz będę podążać dalej za wzorem i będę mieć nadzieję, że to zadziała. I innym sposobem jest po prostu wejście w to pod spodem i od razu bez wkładania tego na lewy drut przedzierganie tego i to jest increase i lecimy dalej z dzierganiem. Wrócę, jak uda mi się skończyć. Okej, przyznaję, że jest tak trochę nieco bardzo później, ponieważ mamy tyle zrobione i jest to całkiem sporo rzędów, więc tak, chyba widzieliśmy się, jak byliśmy tutaj, ale udało mi się zrobić increase'y i we wzorze było napisane, że Że Make One Below tworzy jedne z najbardziej niewidocznych increase'ów i tutaj jest jedno z tych increase'ów, więc faktycznie nie powstały żadne jakieś wielkie dziury, jak to się dzieje powiedzmy z Make One Left, czy Make One Right, czy po prostu Cast On, więc jestem pozytywnie zaskoczona. Nie jestem pozytywnie zaskoczona moim doborem włóczek. Myślę, że włóczki wyglądały trochę inaczej na stronie, a trochę inaczej na żywo, więc ten taki baby pink jest dość słabo odznaczający się, ma za mało kontrastu pomiędzy beżowym a pomarańczem, więc no ich trochę średnio. Myślę, że jestem prawie w połowie długości tego, więc to jest całkiem okej. Niestety mój początek rzędu jest dość surowy, bym powiedziała, w sensie jest niezbyt ładnie zrobiony, nie, nie wiem do końca, z czego to wynika, ale pewnie z mojego braku umiejętności. Ale żeby mieć mniej zszywania tego, wszystkie trzy kolory, które mam, wszystkie te trzy kolory są wciąż przyczepione do, do tego. Jakby zmieniam te kolory, kiedy mi się podoba, tak naprawdę nie ma tutaj żadnego <laughs> ładu i składu, <laughs> więc trochę się z tego śmieję. Myślałam też, że druty pięć milimetrów będą za duże na tą włóczkę, ale nie prześwituje, to nie ma jakichś wielkich dziur, więc, więc tak. W ogóle mam za mało włosów, żeby zrobić sobie kitkę, więc tutaj mi to wszystko lata. Nie jest to może najwygodniejsze, ale, ale tak. Będę kontynuować z robieniem tego topu i pewnie niedługo powinno mi się udać skończyć robić jakby body tego topu i będziemy mogli znowu robić tą część, którą się składa na pół. Jeden problem jest taki, że wciąż nie mam żadnej elastycznej gumki czy czegoś takiego, nie mam żadnych tego typu rzeczy, które należy wszyć w ten top. Miałam iść upolować to, ale <laughs> sklep był zamknięty, kiedy tam przyszłam, więc będę musiała się wybrać jeszcze raz, a tymczasem będę kontynuować z dzierganiem tego. Oki, mamy zrobione już nieco więcej, tak dosłownie nieco, nieco więcej. I w międzyczasie udało mi się coś zdobyć i jest to oczywiście coś, czego bardzo potrzebujemy do tego topu, czyli taśma gumowa, taka gumka elastyczna, która będzie wszyta w tą część tutaj, która jest złożona na pół. Widzicie, no jest dwa razy grubsze, przez tą prześwituje moja rąsia, przez to już nie, więc w tym miejscu będziemy wszywać do środka gumkę elastyczną i coś podobnego będzie na górze, więc... Więc tak, będziemy kontynuować dalej, ponieważ póki co mi się podoba, w sensie jest to dość losowe, jeżeli chodzi o kolory i paski, jakie tutaj się znajdują, ale mimo wszystko jest chyba okej. Udawajmy, że jest okej, dobra?
Okej, zrobiliśmy tyle i pora, żeby zmienić z powrotem druty na te, które są w rozmiarze trzy i pół milimetra i zrobić powtórkę z rozrywki tego, co było tutaj na dole, czyli tej złożonej na pół obramówki, tego krańca. Więc teraz to zróbmy i będzie całkiem miło i przyjemnie, ponieważ już wiem, co robię, prawda? Mam dobre i złe wieści. Dobre są takie, że udało mi się zrobić praktycznie całe body i możemy robić bind off, czyli zdejmować to wszystko z drutów. Problem jest taki, że robię zły rozmiar, więc jest to za duży, mniej więcej o tyle. W sensie tego całego można by się pozbyć, co sugeruje, iż zrobiłam zły rozmiar, więc mamy problem. Mam to kontynuować. Jeżeli tak, to co z tym potem się stanie? Nie wiem. Na razie to zostawmy. Okej? Zostawmy to na razie. Miejmy nadzieję, że nasz problem się sam rozwiąże. I tyle. Zaczynam podejrzewać, że jest to za duże. W znaczeniu bardzo za duże. Jak bardzo? Mniej więcej tak bardzo. Powiem się, że nie taki był cel. No cóż. Jakby ja wiem, że to miało być luźne, więc spróbujmy zrobić to. Czy da się to uratować? Nie będzie dało się tego <laughs> uratować. Przecież już to widzę. Okej. Well, to chyba moment, w którym należy się poddać i spróć to do samego końca. Czego się mogłam spodziewać? No nic, tak wyszło. Bardziej ma rozmiar na spódnicę na mnie, a nie na jakikolwiek top. Poza tym kolorki mi się nie podobają. W sensie podoba mi się ten pomarańczowy i ten beżowy, ale ten róż w ogóle tu nie pasuje. Plus jest taki, że to wszystko jest jedna nitka. W sensie w sumie są trzy nitki, ale dlatego, że nie cięłam ich w trakcie, to to są tak naprawdę tylko trzy nitki, więc łatwo to będzie spruć i zacząć od nowa. Niestety obawiam się, że w ostatnim czasie mieliśmy za dużo sukcesów i to jest w końcu nasza porażka. Jej! <laughs> Co z tego może być? Ja nie chcę tego pruć, ponieważ spędziłam nad tym tyle czasu. O! Szalik. Apaszka. Dobra, nie wiem, przełożyć przez to głowy się chyba nie da. Okej, jednak się da, więc e, mamy komin, pseudo-komin, więc tyle się skończyło zrobienia topu. To jest jedyne, co udało mi się wykonać. Obawiam się, że to koniec tej przygody, ponieważ bardzo mi przykro, ale w tym momencie moje nerwy po prostu nie pozwalają na kontynuowanie tego projektu. <laughs> Przepraszam. Okej, zdejmuję to. Mam nadzieję, że uda mi się to zdjąć. Udało się założyć, powinno udać się zdjąć, ale sukces. A, co jeszcze z tego można zrobić? To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego rollercoastera. Szczerze mówiąc, nic do wzoru samego w sobie nie mam. Uważam, że wzór jest dobry. Nauczyłam się nowej techniki robienia increase'ów.
Więc to są jakieś plusy. Niestety, jak widać, już na samym początku pomyliłam się z rozmiarem, ponieważ kiedy mierzyłam obwód cały, to myślałam, że muszę do tego dodać te piętnaście czy dwadzieścia centymetrów luzu. Niestety, e, chyba się pomyliłam w tym i nie powinnam dodawać tego luzu do moich wymiarów, przez co skończyłam robiąc za duży rozmiar, przez co nie za bardzo mam co z tym zrobić. Nie zamierzam tego kończyć, bo mówię, to nie jest gotowy produkt, to nie jest skończony wzór. No niestety jest to moment, w którym ogarnęłam, że to kompletnie nie ma prawa działać. Więc obawiam się, że zostawimy to tak jak jest. Może zrobię kolejną część, gdzie robię faktycznie ten top w mniejszym rozmiarze. Jeszcze nie wiem, niczego nie obiecuję. Także tak, jeżeli wam się podobało, to wiecie, klasyczne YouTube'owe rzeczy, zostawcie łapkę w górę, komentarz, zasubskrybujcie z dzwoneczkiem. Może następnym <laughs> razem się uda, może tym razem odniesiemy sukces. Więc tak, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego. No cóż, przepraszam, papa.